Ostatni odcinek wyemitowany trzydziestego sierpnia. Siemano, tutaj MikoLiks w dwieście siedemdziesiątym trzecim odcinku jako ciekawostka, dołączając jeszcze starą serię i w trzydziestym dziewiątym odcinku z Mikolajkowych Przygód. Tak, mała przerwa, kilku dni, no tydzień, tydzień, prawie dwa. No i się zmieniło, jak widzicie, rok szkolny, ojej, już kilka dni roku szkolnego. No i tak wygląda moja baza, możecie ocenić. Od razu mówię, że w tym czasie spotkała mnie chmara nieszczęść. Między innymi no zachorowałem i... Ale to o tym wam opowiem, bo odcinek jak zwykle pogadankowy. Tak, widzicie oświetlenie wyspy i dlatego też brzmi inaczej i w ogóle... No mogą tam być jakieś tam inne problemy, ale to, to nie jest jakiś problem. Największy problem to był z brzuchem, ale o tym wam wyjaśnię za chwilę. Patrzcie w ogóle jaka wyspa. Zajęło to dużo czasu, kilka dni i właśnie y, robiłem sobie tu po kilkanaście godzin. Uwierzcie, że to jest moja bardzo ciężka praca, a nie jakieś sczytowane po prostu wklejenie jakiegoś generatora, generatora, <laughs> jąka mi się czy tam mylę, y, jakiegoś terenu. Tylko ja to uczciwie sam budowałem i zajęło mi to bardzo, bardzo dużo czasu. Żadnymi tam komendami, żeby, wiecie, sobie wkleić jakieś tam górki, nie górki. No. No i w tym odcinku będzie pogadankowy, ponieważ mam wam wiele rzeczy do wyjaśnienia. Jest siódmego września, kiedy to nagrywam. I w ogóle wczoraj miało miejsce mm, trzecia rocznica mojej działalności na YouTubie, bo zacząłem na kanale Minecraftowi Ludzie z kolegami, który został zbanowany, <clears throat> ale jednak zacząłem. I to jest właśnie bardzo ciekawa sprawa, nie? szóstego września dwa tysiące dwudziestego na starym komputerze nagrywaliśmy z kolegą po prostu, bo tak sobie wpadliśmy na pomysł, ej, a może by tak nagrać nasz wspólny kanał z naszych światów. Ja miałem na kreatywnym bardzo mnóstwo, multum, multum bardzo fajnych normalnie światów. No i przy okazji niedługo bierzmowanie moje będzie, prawdopodobnie dziewiętnastego lub dwudziestego trzeciego września, więc ostro, po prostu nawet już ostro mam poziom nauki, nowa szkoła się zbliża, czy ten, no i w ogóle te przygotowania, no wiecie jak to jest oczywiście, a mało tego, yy, od drugiego września spotkało mnie ogromny jakiś wirus, cholera wie co, ale do lekarza z tym jadę, bo z tego co czytałem to może być jakieś tam objawy choroby śledziony lub trzustki. Po prostu mnie łapał ogromny, niesamowicie wielki ból brzucha.
Nawet jak chodziłem do szkoły, ale w, na szczęście w szkole było to bardzo lekkie, ale łapały mnie takie skurcze. Już wcześniej miałem od kilku lat problemy gdzieś tam z brzuchem, ale nigdy po prostu mnie tak brzuch nie bolał jak w tym, w tym miesiącu. Normalnie, powiem wam szczerze, tak jakby ktoś gwoździe wbijał normalnie w brzuch. Taki, taki był po prostu ból. No i oczywiście tam jakaś biegunka była. Na szczęście nie, nie zdarzyło mi się wymiotować. Ale sraczka, nie sraczka, cały czas, całe noc nieprzespane, bo się siedziało na kibelku. No. Więc nie wiem, czy się kuruje, bo brzuch mnie cały czas boli od kilku dni, ale w Minecraft sobie gram, no nie? No tak, trzeba kontynuować wyspę i nie poszedłem do szkoły akurat w tym dniu, bo no mówię, nadal mnie boli lekko ten brzuch. Nawet teraz, jak do was to mówię. I właśnie źle się czuję. Panie! Zagadałem się! Więc właśnie dużo, z, nie stresu, tylko dużo pracy, to chciałem powiedzieć, właśnie mnie czeka w przyszłości. <clears throat> No tak, zagadałem się i no, zaćmienie umysłu, które też mi się tak pojawia. W ogóle nawet miałem mroczki przed oczami, kręciło mi się w głowie niesamowicie. No okropne momenty. Okropne dni, po prostu jak to choróbsko po prostu dopadnie. Nie wiem jeszcze, co to może być, ale tak jak mówiłem, udam się do lekarza jutro i zobaczymy. Chociaż myślę, że to po prostu jakiś wirus. Ale to faktycznie może być jakiś objaw choroby właśnie jakiegoś, czy to śledziony, czy trzustki, bo miałem takie same objawy jak w internecie czytałem, albo tam odmienniczkowe zapalenie nerek. No coś takiego było, nie? Dobra. No i tak to oczywiście tutaj wygląda budowanie wyspy. <clears throat> W kolejnym odcinku myślę, że już będę tutaj jakoś tam część połaci terenu sobie wypełnię. I w ogóle sobie zrobię mapę, tak jak sobie zapisałem, wiecie, przed budowaniem tej wyspy. W tym odcinku w ogóle sobie ją planuję skończyć. I oczywiście mapę mojej podwodnej świątyni i biomów. No teraz jest ogromny cień i nic nie widać, ale to sobie oświetlę, bo kombinowałem niesamowicie z oświetleniem. <clears throat> Zobaczymy, czy się pokryje. Więc w ogóle napiszcie, jak tam u was, nie? Napiszcie, jak tam u was. Czy źle, czy dobrze. Rok szkolny. I tak dalej. To było specjalnie. <laughs> No i oczywiście takie łączenia. Pyk, proszę bardzo. I w której klasie jesteście, możecie napisać. Albo na jakichś tam studiach.
Można napisać oczywiście, że tak. I znowu nudy, co? No, po-, postaram się, żeby ci posz-, już kolejny odcinek był, jak już ta wyspa jest oczywiście skończona, którą sobie skończymy w tym materiale. No i oczywiście jakiś projekt w Netherze i będzie sobie postaram zrealizować, oświetlę i rozwój głównej bazy. Post-, tutaj będzie oczywiście zameczek, jakaś osada, wioska, wiadomo. I coś się wymyśli, ja wam nie zdradzam. Coś się wymyśli. Tak dalej. Normalnie w końcu kończę wyspę, bo ja wam powiem, już tak mam dość, ja już tak mam dość budowania, tak mnie już to zmęczyło. Bo to jest w ogóle największa wyspa Minecraft, jaką w życiu zbudowałem. <clears throat> No i pierwszy taki w sumie projekt w moim życiu, bo nigdy czegoś takiego nie robiłem. A o to chodzi, nie? Żeby się uczyć. Tak samo jak z miastem Western i wioską chińsko-japońską. Czy tam w sumie tylko japońską. Pierwszy raz staram się coś takiego budować i o to chodzi, żeby eksperymentować, żebyście widzieli, jak się zmieniają moje skille budowania i ten deseń. <clears throat> No i w ogóle na koniec odcinka dam wam takie jakby fazy, pokazane takie screeny, zdjęcia, kto woli, em, <clears throat> procesu budowy mojej wyspy, jak wszystko się zmieniało. Takie wiecie, zdjęcia, że tutaj tak, tutaj tak. Żebyście widzieli, jak to się rozbudowywało, bo to był bardzo długi proces. Bardzo dużo się zmieniło, ogrom, wręcz prawie, że skończyłem wyspę od poprzedniego odcinka. Po co się tak kule? Bo ja wiem. Tam to wygląda tak. No ne. Warstwy będą niszczone. No i kilka dni po bierzmowaniu będzie w ogóle druga rocznica <clears throat> mojego już samotnego działalności na YouTube. Yy, MikoLajk, nie? <clears throat> dwudziestego siódmego września dwa tysiące dwudziestego pierwszego. I w ogóle Łatek i Roki na YouTube już, już się pojawili dwa lata temu. Bo na kanale Łatrox T V, który został usunięty z nie powiem wam jakich względów, bo to jest problem kogoś innego, a nie mnie.
No to oczywiście nagraliśmy pierwszy materiał. Taki, że cześć, to są nasze pieski i tak dalej, nie? <clears throat> No. Tak to wszystko oczywiście wyglądało. Sezon, tak jak już mówiłem wcześniej, chciałbym zakończyć gdzieś w lutym, w marcu. Tak. Właśnie tak. Właśnie tak by było, nie? No. No tak. Co, jeszcze coś? Kurczę, nie tutaj. No bywa. <clears throat> Oczywiście, że bywa. No i może w tym odcinku na koniec sobie rozświetlimy beaconami, nie? Tam na dole okolice mojej świątyni. No wypadałoby, nie? Ale dobra. W ogóle bardzo dużo razy mi tutaj deszczyk padał i burze były. No i idealnie się zgrało, jak budowałem. <clears throat> Więc mówię, to jest taki ostatni nudny odcinek y, z tego, co was nie obchodzi, czyli <clears throat> zbudowania oczywiście w sumie końca mojej wielkiej wyspy, czyli głównej bazy. No i tak. W ogóle nagrałem to godzina piętnasta trzydzieści i prawdopodobnie jeszcze dziś, siódmego września, poznamy datę Mineconu do wersji jeden kropka dwadzieścia jeden. Jak to brzmi, ludzie, jak to brzmi? Dopiero co jeden kropka szesnaście było, piętnaście, czternaście, <clears throat> a nawet już teraz takie są wersje, nie? Wow. Mam nadzieję, że to nie będzie taki rozczarowujący update jak ten na przykład. Znaczy ten jest w miarę okej, ale tak jak jeden kropka dziewiętnaście, no. W ogóle dziś mam nawet spotkanie do bierzmowania, które już będzie niedługo, więc muszę się streszczać tym odcinkiem, żeby oczywiście się nie spóźnić na mszę. I w ten deseń. No mów właśnie, burze są, o tym już wspominałem. Właśnie w świecie Minesra na tu, nie? Nie! <clears throat> Dobra, jak, jak tą kombinację taką, kurde, jakby ułożyć, nie? Trzeba mieć też mocno, no, strategicznie w głowie. <laughs> W ogóle ja to nagrałem na przykład półtorej godziny, a wy macie jakieś dwanaście minut nagrania, nie? Ale to tak jest, to zawsze jest i zawsze będzie, nie? No, no i już w sumie kończę. Tak to jest właśnie.
I w ogóle ch- bardzo bym chciał, żeby jeden dwadzieścia jeden było aktualizacją Endu, no. Bardzo bym chciał. Bardzo bym chciał. Bardzo bym sobie tego życzył. Przysięgam, że bardzo mało zostało. Bardzo mało zostało. Przysięgam, że ja to dzisiaj skończę. Jest w końcu główna baza. Trzeba będzie się zająć rozwinięciem głównej bazy, która robi wrażenie. Cięcie. Ale fajnie normalnie, że ja to już kończę. Super, super po prostu uczucie, naprawdę. Nadszedł ten czas, którego nie mógł doczekać się każdy z was. Patrzcie, ile mi dosłownie zostało. Jeszcze tam na górze trochę. Ale mordy wy moje mordeczki. <clears throat> Wy nawet nie wiecie, ile godzin na to poszło. Z kilkaset. O, nareszcie. Nareszcie mam to za sobą. Oh yeah! Więc oficjalnie baza została skończona. Zamknij się! Przepraszam za te dźwięki w tyle, ale tak to wyszło. Przez pewne smarkaczeństwa. No ja kończę film. Ocencie wszystko. Jeszcze taką latarnię sobie. Widok z góry. Jeszcze raz kilkaset godzin pracy. Trzeba to ucić yy, herbatką.
Zobaczcie. Pokażę wam screeny mojej bazy. Screen pierwszy, drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty, siódmy, ósmy, dziewiąty, dziesiąty, a to nie, jedenasty, dwunasty,
Trzynasty. Y, to nie. Piętnasty.
szesnasty, siedemnasty, osiemnasty.
Cześć. Do widzenia.